Druga wojna światowa zaangażowała mieszkańców Górnego Śląska również w aspekcie militarnym po stronie III Rzeszy. Tym samym rozpoczął się czasem dla wielu bardzo długi szlak bojowy, który był bardzo skomplikowany i bogaty w różne historie. Skąd w ogóle ten pomysł, żeby wykorzystać Ślązaków jako żołnierzy Hitlera?
Obszar III Rzeszy był zamieszkany przez liczną ludność pochodzenia polskiego, przez liczną mniejszość polską, zwłaszcza obszar rejencji opolskiej, niektóre powiaty Śląska Dolnego, tam okolice Sycowa, Milicza, no i oczywiście rejony przemysłowe Niemiec. Ci Polacy byli obywatelami Rzeszy i jako tacy nolens volens byli zobowiązani do służby wojskowej w armii niemieckiej. Musimy pamiętać o tym, że te tereny, czyli ten obszar województwa śląskiego, poznańskie czy też Pomorze zostały w październiku 1939 roku na mocy dekretów wcielone w granice Rzeszy. A podjęto wówczas decyzję w ramach specyficznej polityki narodowościowej prowadzonej przez III Rzeszę, że część tych obywateli, dawnych obywateli Polski zostanie w jakiś sposób wciągnięta w ramy narodu niemieckiego. Wymyślono wówczas tak zwaną Volkslistę. Wyznaczono kilka kategorii właśnie Volkslisty. Władze niemieckie zdecydowały się właśnie, szczególnie na Górnym Śląsku, przyznać tą pierwszą i drugą kategorię dosyć dużej liczbie ludności, która faktycznie identyfikowała się z niemieckością. Natomiast tą trzecią kategorię przyznano tej trzeciej grupie ludności obywatelstwo niemieckie takie warunkowe na odwołanie na okres 10 lat. Zanim natomiast do tego jeszcze doszło, to jeszcze w roku 1940 miały miejsce pierwsze powołania do wojska niemieckiego, co zresztą było niezgodne z konstytucją III Rzeszy, która jakby zabraniała służby w formacjach niemieckich, zabraniała służby osobom, które nie były obywatelami Rzeszy, a w tym momencie W tym momencie ta ludność tych praw obywatelskich jakby nie miała.
Wiemy, że zdarzały się sytuacje, że transporty z żołnierzami kierowanymi do koszar czy na front były rozśpiewane polskimi pieśniami. Czy mamy faktycznie takie przypadki odnotowane na szerszą skalę?
Musimy pamiętać o tym, że dla wielu mieszkańców Górnego Śląska była to służba w obcym, często wrogim mundurze. Już pod koniec II wojny światowej, kiedy brakowało już rekruta, Niemcy decydowali się na powoływanie do armii niemieckiej także dzieci byłych powstańców śląskich, byłych działaczy narodowych z okresu plebiscytu na Górnym Śląsku, czyli niewątpliwie Polaków. A wiadomo, że często te transporty odchodziły właśnie z miejsc takich skupisk właśnie tej ludności no, propolskiej, czy no, składających się właśnie z Polaków.
Czy Górnoślązacy byli jakoś specjalnie traktowani na froncie przez dowódców? Czy była taka podejrzliwość wobec nich? No, czy czasem nie zawiodą w tym kluczowym momencie walki?
Jeżeli chodzi o traktowanie tych żołnierzy już w poszczególnych jednostkach, to ci byli żołnierze Wehrmachtu mówią, że oni nigdy nie spotkali się z czymś takim, żeby szykanowano ich ze względu na pochodzenie, ze względu na to, że używają języka polskiego. Bo musimy pamiętać też o tym, że częstokroć oni nie znali języka niemieckiego, bo to już jest to pokolenie, które wyrosło w tej niepodległej Rzeczpospolitej, które nie wszyscy posługiwali się biegle tym językiem, więc rozmawiali ze sobą po polsku, między sobą pisali listy do domu w języku polskim.
Jakie są szacunki odnośnie udziału Górnoślązaków w Wehrmachcie?
Jeżeli chodzi o Górnoślązaków, trzeba też tu wspomnieć, że wielu z nich przy nadarzającej się okazji przechodziło do jednostek polskich, czy to na zachodzie, rzadziej na wschodzie. A jeżeli chodzi właśnie o te osoby, które przeszły na przykład do polskich sił zbrojnych na zachodzie, szacuje się, że do PSZ-u przeszło w wyniku dezercji, czy też po dostaniu się do niewoli blisko 90 tysięcy Polaków, którzy służyli wcześniej w Wehrmachcie. Około 50 tysięcy z nich to byli mieszkańcy Górnego Śląska. Biorąc pod uwagę fakt, że polskie siły zbrojne z końcem wojny liczyły przeszło 200 tysięcy żołnierzy, no jest to czwarta część tej formacji. To jest To jest naprawdę bardzo dużo.
Czyli co czwarty żołnierz Andersa był nie tylko Górnoślązakiem, ale był byłym żołnierzem Wehrmachtu, Górnoślązakiem, byłym żołnierzem Wehrmachtu.
Czyli co czwarty żołnierz Andersa był byłym żołnierzem Wehrmachtu, tak? I to był tak, i to trzeba dodać, że był żołnierzem bardzo cenionym.
Czy możemy nakreślić jakiś taki typowy szlak bojowy Górnoślązaka, żołnierza II wojny światowej?
Może zacznijmy od tak przykładu żołnierza Ryszarda Szkubacza, urodzonego w Zabrzu, który poległ pod Monte Cassino w maju 1944 roku. To jest żołnierz, który bierze udział w kampanii wrześniowej w Wojsku Polskim. Pod Tomaszowem Lubelskim, kiedy dochodzi do rozbicia oddziałów polskich, jego jednostka wycofuje się w kierunku Węgier, on na Węgrzech zostaje internowany. Następnie z Węgier w roku 1940 jako tak zwany turysta Sikorskiego zaczyna się przedzierać do formujących się jednostek polskich na zachodzie. Dociera do Syrii, gdzie rozpoczyna służbę w Brygadzie Strzelców Karpackich. No i później oczywiście razem z tą brygadą bierze udział w kampanii afrykańskiej, bierze udział w bitwie pod Tobrukiem. Z chwilą utworzenia drugiego korpusu, kiedy Brygada Strzelców Karpackich staje się jego częścią, bierze udział w inwazji we Włoszech, no i jak wspomniałem, ginie w bitwie pod Monte Cassino. Jest też kategoria osób, które przedzierają się właśnie przez Rosję, to znaczy przedzierają, dostają się do niewoli w Rosji Sowieckiej i stamtąd wychodzą razem z armią Andersa. Musimy pamiętać, że w tym gronie osób byli również Górnoślązacy. No i to, o czym wspominaliśmy, a więc powołanie do służby w wojsku niemieckim, następnie dezercja, czy też oddanie się do niewoli i przejście do jednostek polskich.
Czy to był głównie front wschodni, czy także na froncie zachodnim? Takie wypadki miały miejsce. Czy jesteśmy w stanie tak?
Więc jeżeli chodzi o to przejście do jednostek polskich, głównie mamy do czynienia z tym na froncie zachodnim. To się zaczyna w Afryce w roku 1943, kiedy no, Afrika Korps zaczyna ponosić klęski. Wówczas ci polscy żołnierze dostają się do niewoli alianckiej. Tam orientują się w ogóle, że na terenie Afryki stacjonują jakieś polskie jednostki. Najczęściej miało to miejsce w obozie jenieckim w Aleksandrii. Tam był postawiony taki ołtarzyk z polskimi inskrypcjami, na którym było napisane, że ołtarz ten ufundował kapitan bodajże Józef Pulnarowicz 1941-42. I dla tych żołnierzy Wehrmachtu Polaków była to informacja o tym, że jakieś jednostki Wojska Polskiego tam funkcjonują. Wówczas zgłaszali się do przesłuchujących ich oficerów brytyjskich. Mówili, że są Polakami i że widzą, że tu jakieś jednostki polskie są, że oni by się chcieli do nich dostać. I to jest ten pierwszy moment, rok 43. I co ciekawe, ci żołnierze, którzy oddają się do niewoli w Afryce, najczęściej są kierowani później do jednostek polskich, do pierwszego korpusu.
A częstokroć też zmieniane są im nazwiska, żeby ich rodziny nie miały żadnych problemów tutaj na terenie Górnego Śląska, w związku z tym, że oni zdradzili Führera i Rzeszę, więc wielu z tych żołnierzy miało po prostu przybrane nazwiska.
Jaki był los Górnoślązaków, żołnierzy po zakończeniu II wojny światowej? Byli oni przecież czasem podwójnie naznaczeni, czyli służbą w wojsku Hitlera, no i służbą w wojsku Andersa, czyli władza ludowa no, nie mogła z oczywistych względów pałać do nich jakąś szczególną sympatią.
Oni zdecydowali się w większości na powrót do kraju. I tu jest rzecz ciekawa, bo rozmawiając z tymi żołnierzami Polskich Sił Zbrojnych na Zachodzie, między innymi z panem Jerzym Dudkiem czy z Maksymilianem Kakowskim, to oni mówili, że po powrocie do kraju nie mieli żadnych represji w związku z tym, że służyli w armii niemieckiej. Nikt ich o to nie wypytywał, nie mieli żadnych nieprzyjemności z tego powodu. Natomiast mieli nieprzyjemności z tego powodu, że służyli w Polskich Siłach Zbrojnych na Zachodzie, byli po prostu osobami podejrzanymi ze względów politycznych i na tą okoliczność też byli przesłuchiwani, czy też ściągani tam po komisariatach milicji, czy też Urzędu Bezpieczeństwa.
Dziękuję za rozmowę.
Sokoły kapitana Ebbinghausa. Skąd ten tytuł? Otóż książka opowiada o tak zwanej Sonderformation Ebbinghaus, czyli formacji specjalnej Ebbinghausa, jednej z większych, albo może i największej niemieckiej formacji dywersyjnej, jaka z początkiem września, a właściwie jeszcze nawet w końcu sierpnia 1939 roku wzięła udział w działaniach poprzedzających wybuch II wojny światowej. Nie dysponujemy zachowanymi dokładnie dokumentami precyzującymi stawianą przed Sonderformation misję. Natomiast na podstawie rozmaitych zachowanych relacji, a także szczątkowych informacji archiwalnych, przede wszystkim z archiwów niemieckich, jesteśmy w stanie zorientować się, że przede wszystkim winna ona już około godziny 3 1 września, a zatem na ponad godzinę, prawie 2 godziny przed oficjalnym terminem ataku niemieckiego na Polskę, przejść polsko-niemiecką granicę na Górnym Śląsku, zaatakować te obiekty przemysłowe, które w pobliżu jej granicy były położone. No, chodziło tu przede wszystkim o kopalnie, huty, koksownie, zająć je i utrzymać aż do momentu pojawienia się regularnych wojsk niemieckich. To był 1 wrzesień. 2 września resztki Freikorps czy Sonderformation, które zdołały wycofać się przez granicę, powiedzieć można obrazowo, lizały rany. Natomiast 3 września w kolejnym dniu działań bojowych pojawiły się również, ale już w innym charakterze.
Najczęściej podążały one przed czołem regularnych jednostek Wehrmachtu, zajmując poszczególne miejscowości województwa śląskiego. W kolejnych dniach natomiast zajęły się działaniami już stricte pacyfikacyjnymi, odgrywając rolę swoistej policji pomocniczej, Selbstschutzu, czy jakby to nazwać. Jak powiedziałem, byli to najczęściej ludzie miejscowi. Skoro byli miejscowi, doskonale znali tutejsze stosunki na poziomie wręcz mikro. Wiedzieli, kto jest zaangażowany w polskie życie społeczne, polityczne, kogo należy aresztować i kto zdaniem niemieckiej administracji przedstawia szczególne zagrożenie. I oni zajmowali się właśnie eliminowaniem owego zagrożenia, przy czym to słowo oczywiście należy wziąć w cudzysłów, ponieważ chodzi jednoznacznie o brutalne rozstrzeliwania, aresztowania i tak dalej, i tak dalej. 4 września gro egzekucji, które odbywały się w Katowicach, w nieistniejącym już budynku przy ówczesnej ulicy Zamkowej, dzisiaj Alei Korfantego, przypisać należy właśnie frajkorzystom.